Państwa dzisiaj dla nas tak uroczystym dniu, ponieważ po półtora, półtora rocznej pracy otwieramy oficjalnie przychodnię, chociaż pracujemy w niej dwa tygodnie już. I chcielibyśmy, żeby ta przychodnia była takim początkiem zupełnego innego wymiaru dla podstawowej opieki zdrowotnej dla naszego społeczeństwa. Dla naszego społeczeństwa. Chociaż były takie przekonania, że zanim się wejdzie tutaj do prywatnej przychodni, to trzeba najpierw zapłacić pięćdziesiąt złotych. No i niestety nie sprawdziły się te yy, yy, prognozy. I dzisiaj yy, chciałbym naprawdę yy, zaprosić Państwa w te nowe progi. Chciałbym przywitać gości przede wszystkim. Witam księdza dziekana, księdza proboszcza parafii Lubsza. Witam pana starostę, pana przewodniczącego Rady Powiatu i przedstawicieli Urzędu Gminy, pana wicewójta i pana przewodniczącego Rady Gminy Powiatu i moich szanownych, szanowne koleżanki i kolegów, którzy nawet w tej chwili dochodzą. Mam nadzieję, że ta współpraca, która kwitnie w podstawowej opiece zdrowotnej, dalej będzie między nami y, tak daleko, y, daleko istniała. No i witam naszą przemiłą panią <laughs> z apteki, która z nami współpracuje tutaj. Czy, y, ja nie, nie, będę, nie będę przedłużał, bo zaczyna być pogoda taka niezbyt dobra. Pan starosta chciałby powiedzieć kilka słów.
Szanowni Państwo, będę mówił naprawdę krótko, bo pogoda jest taka e, troszkę lekko deszczowa. E, drodzy wielebni, Szanowni Państwo, parę słów w imieniu Pana Przewodniczącego i swoim. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, bo zdążyliśmy wejść nieoficjalnie i rzeczywiście już mówiłem to w, <clears throat> w kuluarach, że ta poprzeczka coraz bardziej rośnie i naprawdę serce się cieszy, a przede wszystkim my, przyszli pacjenci albo pacjenci, no już spokojnie możemy, może spać nie, ale spokojnie możemy być, że no jest taki komfort. Jest taki komfort, bo ja pamiętam przychodnie, proszę Państwa, i chyba część tu e, Państwa też pamięta, jak chodziliśmy po pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób, ja miałem sześćdziesiąty siódmy numerek, no i ten lekarz w środku to już nie dawał rady. Teraz jest zupełnie coś innego, nowoczesne P O Z-y, jest umawianie na godziny, Trak-, traktuje się pacjenta jak podmiot, a nie jak przedmiot. Z czego jestem bardzo zadowolony, a dzisiaj to, co widzę, to, to naprawdę jestem przeświadczony, że idziemy w dobrym kierunku, że idziemy w stronę Europy, a nie Władywostoku. I, i na pewno tego nie żałujemy. Jeszcze raz gratuluję dla szefów, że coś takiego zrobili i że to jest dla nas. Dziękuję bardzo.
Zaraz miał być pan dyrektor, no niestety wstęga, wstęga musi zostać przecięta. Pozwólcie Państwo, że obydwaj właściciele sobie przetną sami wstęgę i zaproszą. Później zapraszamy księdza dziekana, aby poświęcił nasz, nasz, naszą przychodnię. Zapraszamy uroczyście na szampana, który czeka w środku do zwiedzania przychodni, a następnie zapraszamy na malutki poczęstunek w nowej restauracji niedaleko stąd od O, od razu.
Wylej tego szampana.
Niech będzie.
A ty bardziej tniesz.
Ktoś musi.
Ktoś musi się być kierownikiem. Proszę dzisiaj.
Ale panom obydwom składam najlepsze życzenia i gratulacje Andrzeju i tobie, Czesławie, i niech pan wiatr tam ciągle.
Tylko wie pan.
Za chwilę modlić się będziemy za chwilę, a teraz gratulacje wam wszystkim. No i obyśmy tutaj za często nie musieli zaglądać. Najwyżej na, na herbatę. Tak?
Zapraszam przy
A widzisz, co będzie?
Chodźcie panie, chodźcie się do środka, śmiało, spokojnie.
Jeszcze miejsca jest troszeczkę.
Jeszcze miejsce jest. Jeszcze tam. Jeszcze dalej, proszę bardzo.
Chodźcie, bo klimatyzacja działa.
Śmiało. Szanowni Państwo, po tej oficjalnej części, bardzo doniosłej, uroczystej, chcemy także my, jako duszpasterze wasi, wnieść swój mały wkład do tego. A my przede wszystkim potrafimy pobłogosławić to, co się dokonuje przez ludzki wysiłek. Pamiętamy pewnie słowa Pisma Świętego, że próżno robotnik pracuje, jeśli Pan domu nie zbuduje. Więc mam nadzieję, że błogosławieństwo Boże tutaj towarzyszyło, skoro coś takiego mogło powstać. Pewnie panu doktorowi Pan Bóg sprzyja, chociażby i z tego względu, który, o którym pamiętam doskonale, gdy chodzi o księdza Kazimierza, który były proboszcz tutejszy, to było już trochę lat temu, już skazano go już na Drugi świat. Przyjechał pan doktor i mówi, to jest niemożliwe. No i żyje. Wprawdzie w tej chwili jest jego stan dosyć trudny już, no ale to jest kolej rzeczy. Ale wtedy przeżył i jeszcze pracował. I dlatego też to wszelkie dobro, jakie się dokonuje przez ludzką pracę, przez ludzką mądrość, po to nam Pan Bóg dał głowę, po to wam, drodzy Państwo pracujący w medycynie, dał ten światły umysł, ażeby pomagać człowiekowi. Bo przez to wyraża się, wyraża się ta druga część nauki Bożej, miłuj Boga, ale także bliźniego. A praca lekarzy, pielęgniarzy to jest właśnie praca dla drugiego człowieka. I żeby Pan Bóg błogosławił wam i tym wszystkim, którzy tutaj przychodzić będą i mogli wracać stąd zdrowsi, to zapraszam teraz na chwilę modlitwy, jaką Kościół przewiduje na taką właśnie uroczystość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Ojciec miłosierdzia, Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza przez swego Syna mocą Ducha Świętego, otacza szczególną miłością i darzy błogosławieństwem ludzi doświadczonych wszelkim utrapieniem, chorych oraz tych, którzy w jakikolwiek sposób im służą. Chorzy nie tylko dopełniają w swoim ciele braki udręki Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół, lecz także wyrażają osobę samego Chrystusa, który uobecnia się w chorym człowieku. Powiedział bowiem, że kto chorym oddaje przysługę, wyświadcza ją samemu Bogu. Słuszne więc jest, abyśmy prosili o Boże błogosławieństwo dla wszystkich, którzy będą tutaj przybywać w tym domu oraz dla tych, którzy ofiarnie troszczą się i będą się troszczyć o chorych i dla tego domu, dla tej przychodni przygotowanej do leczenia chorych. Słuchuj, słuchajmy się teraz w krótkie słowo Ewangelii Jezusowej.
Bracia i siostry, posłuchajcie słów Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i zza Jordanii. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Zanośmy teraz pokorne błagania do Chrystusa Pana, który przyszedł na ten świat, aby uzdrawiać chorych, pocieszać trapionych. Dlatego kierujmy do Niego nasze myśli. Panie, Ty przyszedłeś leczyć chorych i uzdrawiać skruszonych w sercu. Racz wejść do tego domu zbudowanego w celu leczenia chorych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty, głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym, leczyłeś wszelkie słabości wśród ludu. Okaż wszystkim swoje miłosierdzie i dobroć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty kładłeś ręce na chorych, przywracałeś im zdrowie.
Darem swej łaski podźwignij chorych, którzy będą tutaj przyjmowani. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty nakazałeś swoim apostołom, aby uzdrawiali chorych. Wysłuchaj modlitwy swego Kościoła, który Cię błaga o ulgę dla cierpiących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty obiecałeś wieczną nagrodę wszystkim, którzy w Twoim imieniu będą odwiedzać i wspomagać chorych. Daj nam serce miłosierne, abyśmy w chorych braciach zawsze dostrzegali i kochali Ciebie, Chryste. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Błogosławiony jesteś, Boże nasz Ojcze, Ty w swoim miłosierdziu przez Jezusa Chrystusa poleciłeś ludowi.